Jak ty żyjesz?
Nie wiem. Samolot się rozbił, nic nie pamiętam.
Aha.
Wylądowałem w wodzie, jakoś tu przeżyłem.
Aha, a podobno jesteśmy niedaleko naszego zakładnika, tego co mamy uratować.
Tak?
Mhm, 21 kilometrów.
Nie wiedziałem.
Wiesz, gdzie jest ta baza?
Coś mi generał mówi.
A, to chodź, czekaj, a tu są jakieś, widzę, resztki samolotu, może coś w nich będzie, jakieś skrzynki.
Może, nie wiem.
Dobra, bierz kabinę pilota, ja biorę ten magazyn.
Dobra.
Kurde, lawa zalała wszystko prawie. Próbuję się tutaj dostać inaczej. O, mam spodnie pilota. Spodnie pilota.
Stary,
Mam dla ciebie strój pilota. Ubiorę.
mam 6 kaw kofeinowych, dwie zupki, 10 chleba i jeden plac budowy. Jakoś przeżyję.
Dobra, a ja mam łuk, strzały i łopatę. Może się przydać. Masz jakieś miecze?
Nie wiem, naprawdę. No. Zakrwawiony sztylet. M4.
Pomóż mi to zniszczyć.
Magazynek. Trój pilota, kurde.
Czekaj, muszę to zniszczyć, bo... Dobra, idziemy.
Ej, stary, to jest nóż czy zakrwawiony sztylet?
Pokaż.
Tak, to jest nóż, a tutaj mamy.
Daj mi jakiś nóż. Ten srebrny daj. Ostrzejszy. Dobra.
Ja mam...
Kurde, trochę głodnieję.
Dobra, wracamy do naszej bazy.
Dobra, chodź, idziemy. Czekaj, dobra. Ej, patrz, tam jest baza ruskich. To chyba ta, patrz, tam.
Czekaj, spojrzę przez lornetkę. Tak, to jest ta baza.
Czekaj, jak my się tam dostaniemy.
Dwie wieże, płot kolczasty, cały teren zaminowany. Będzie ciężko.
Czekaj, może znajdziemy jakieś wejście ewakuacyjne albo coś.
Nie. Najpierw zrobimy to w nocy.
Nie, zrobimy to teraz, będzie najlepiej. Będzie najlepiej, zrobimy to teraz. Choćby postanowimy plan. Jezus. Dobra. Mamy, dobra, to robimy... O, dzięki. Mogą się przydać. Daj mi jakieś jedzenie trochę, by się przydało. Jakieś jabłko daj albo coś. Jest zupka? Okej. Sobie zaraz... Dobra, dzięki. Dobra, to robimy tak. O, ty tutaj też masz jedzenie. Pozwolisz, że wezmę butelkę wody?
Oczywiście.
I wezmę sobie tego steka.
Co tam jesteśmy?
Okej, dobra. Idziemy. To teraz słuchaj, tam jest zakładnik, nie? Znajdziemy jakieś wejście od tyłu, a jak nie, no to się przekopiemy łopatą, okej? I teraz tak, musimy robić...
Ja mam M4, możemy tu zrobić tu.
Też mam. Idziemy. Ale nie, nikt się nie ma o tym dowiedzieć.
Tak.
Dobra, chodź, idziemy.
Ej, może uczcimy jeszcze pamięć kompanów.
Dobra. Idziemy. Czekaj, skradaj się, skradaj się, bo żeby nas nie wykryły żadne skanery.
Czekaj, spojrzę przez lornetkę, czy są jakieś.
Czysto?
Bo chyba się nie przejdzie, kurde, nie mogę się wycofać. Nie możemy przejść.
Czekaj, to zajdziemy ich od tyłu.
Chyba nie przejdziemy, dużo kamer. W nocy chyba są wyłączone.
Mi się wydaje, że w dzień. Widzę strażnika na dwóch wieżach. Czekaj. O, zajdziemy ich od tyłu.
Czekaj. Ej, tam coś jest, tam jest włazem.
Tak? Dobra, to chodź, idziemy. Ja go nie widzę. Dobra, sprintuj, szybko. Uwaga, biegnij.
Lecimy.
Rosja.
Bokiem, bokiem, nie zauważył nas, bokiem.
Dobra. Jest właz, widzę. Dobra, po cichu, po cichu, po cichu. Czekaj. Uwaga, ubezpieczam od tyłu. Właź z łukiem.
Jakim?
Z M4, sorry. Dobra, czysto. Dobra, drzwi zostawiam otwarte. Dobra. Szukamy teraz zakładnika. Znajdź go. Szukamy zakładnika.
Widzę go.
Gdzie on jest? Tam jest. O, hej, kim jesteś? Jesteś zakładnikiem?
Tak.
USA? Czy Ruski? Gadaj.
Jest od was.
Dobra. Jesteś majorem, tak?
Uwolnijcie mnie.
Przyszliśmy cię uratować. Dobra. O kurde, strażnik! Fuck! Cicho.
Czekaj.
Zabij go.
Biję mu nóż.
Uważajcie, możecie otworzyć mi drzwi.
Biję mu nóż w plecy. Już się nie pobawię.
Dobra, chodź. Idziemy.
Dziękuję.
Dobra, chodźcie, chodź.
Szybko!
Włazem.
Chodź. Szybko.
Da się? Spieprzamy. Fuck, idzie, idzie, idą, idą! Fuck, szybko, wskakiwać, dalej.
Idą! Uciekajcie!
Szybko, chodźcie.
Uciekajcie, chodź za mną, dalej.
Dobra.
O, już jest dwa.
Dawaj.
Mówię ci, że tam siedziałem.
Dawaj.
Wiesz?
Uciekamy. Uciekamy dalej. Jesteście...
Czekaj,
Gdzie jest Bartek?
co tu się stało?
Uwaga, snajper!
Aaa!
Dobra, chodźcie szybko, szybko, szybko. Nie zauważyli nas chyba.
Kolego.
Uff, udało się, nie zauważyli. Widzieli nas, ale im uciekliśmy. Chodź za mną.
Co tu się stało?
Rozbiliśmy się samolotem, potrzebujemy radia jakiegoś.
Pamiętam, jak tutaj było bardzo pięknie.
Masz. Tutaj twoje... Napij się czegoś.
O, dziękuję.
Dobra. Bartek tam jeszcze patroluje na chwilę teren. Możesz się tutaj poczęstować, jak czymś chcesz. Mamy kiepsko z jedzeniem, więc musimy uważać. Wypiję sobie... O, wypiłem. Dobra. Masz tutaj miksturę. Dobra, w miarę. Dobra. Mamy chyba wszystko na razie. Nie mam żadnego stroju dla ciebie. Dobra. Masz jakieś radio? Czy cię przeczyścili?
Przeczyścili mnie.
Kurde.
Wiem.
Dobra, no to ten. Chodź, idziemy spać.